We knew they were a tough team coming in. We just got to keep our spirits high, come back to practice ready to work, fix the mistakes that we made on defense, because it all comes from the defensive end. But I still think we're going to do very well. We still got a great team, and we're just going to push and keep going and get a win on Thursday or Wednesday. It's definitely on the defensive side. We gave up 95 points. It's hard to outscore 95 points, especially, in the first quarter we gave up 30. So we got to try to get more stops and be able to push and transition to get easier baskets for ourselves.
Uważam, że gramy ogólnie dobrze, ale no mamy coś, czego nie przeskoczymy. Ten brak doświadczenia w tych ważnych chwilach, w tych chwilach, w których już nadrobiliśmy tą stratę i nam potrzebny jest jeden spokojny kosz albo jedna spokojna zagrywka, to troszkę wtedy tracimy tą głowę i nie udało nam się przez to dzisiaj ich przegonić. Ale chcę dalej być pozytywny, bo uważam, że dzisiaj o wiele lepiej graliśmy niż te dwa pierwsze mecze, mimo że ten wynik jest jaki jest. Trzeba też pogratulować drużynie z Ostrowa, szczególnie moim kumplu z reprezentacji Kubie, który dzisiaj trafiał bardzo ciężkie rzuty, więc to też im pozwoliło wygrać ten mecz. Gdyby nie to, no to na pewno byśmy byli bliżej, może byśmy wygrali. W każdym razie <clears throat> uważam, że gramy lepiej. Uważam, że gramy lepiej i teraz trzeba się pozbierać, wszyscy głowa do góry i w czwartek być gotowi na ten czwarty mecz, który już mam nadzieję wygramy.